Kamlotki.
Kazio i Dzień Ziemi. Cześć, to ja, Kazio. Dzisiaj jest dwudziestego drugiego kwietnia. To Dzień Ziemi. Nasza planeta obchodzi dziś swoje imieniny. Zastanawiam się, co mógłbym z tej okazji dla niej zrobić. O, może przyjęcie? To chyba dobry pomysł. Zaraz przygotuję pokój. I gotowe. Chodźcie, zadzwonimy do Ziemi i złożymy jej życzenia. Gdy odbierze i powie halo, krzykniemy wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Ziemi. To do dzieła!
Halo?
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Ziemi.
Ach, to ty, Kaziu. I wy, kochane dzieci. Bardzo wam dziękuję za życzenia.
Właśnie szykujemy dla ciebie przyjęcie. Jak ci się podoba?
To bardzo miłe z waszej strony. Ładnie przystroiliście ten pokój. Jest kolorowo i wesoło. Hmm.
Ojej, jesteś smutna. Dlaczego?
Przepraszam, Kaziu. Nie chciałam robić ci przykrości. Wszystkie te rzeczy są śliczne, ale gdy na nie patrzę, myślę sobie, jak wiele śmieci zostanie po tym przyjęciu. Nie lubię tych jednorazowych talerzyków i kubeczków.
O, nie wiedziałem. A co możemy zrobić, aby ciebie uszczęśliwić?
Jestem bardzo szczęśliwa, gdy widzę ludzi, którzy dbają o środowisko. Czuję się wtedy wspaniale. Ludzie, którzy na mnie mieszkają, są różni. Bardzo kocham tych, którzy o mnie dbają i szanują to, co im daję. Rośliny, zwierzęta, wodę i moje surowce naturalne. Niestety nie wszyscy ludzie są tacy dobrzy. Niektórzy źle się zachowują i sprawiają mi dużo przykrości. Śmiecą, zanieczyszczają wodę i niszczą przyrodę. Potem męczę się i męczę, by to wszystko naprawić, a zajmuje mi to coraz więcej czasu. Przydaliby mi się jacyś pomocnicy.
My, my ci pomożemy, Ziemio. Bardzo chcemy, abyś poczuła się lepiej. Prawda?
Powiedz nam proszę, w jaki sposób możemy zadbać o środowisko?
Jak się cieszę, że mam tylu nowych pomocników. Bardzo wam dziękuję. Ekologia. Kaziu, czy wiesz, kim jest ekolog?
To jest chyba taka osoba, która dba o środowisko. Czy mam rację?
Jesteś blisko, ale nie jest to do końca prawda. Ekolog to naukowiec, który posiada ogromną wiedzę z zakresu ekologii. Ekologia to nauka zajmująca się badaniem przyrody. Słowo to pochodzi z języka greckiego i oznacza naukę o domu. W końcu środowisko jest naszym domem. Ekolog bada zależności pomiędzy różnymi organizmami żyjącymi w naszym otoczeniu. Dzięki tym badaniom wiemy, jak skutecznie dbać o środowisko. Mówiąc prościej, ekolog uczy nas, jak być eko, czyli żyć w zgodzie z przyrodą.
A co powinienem zrobić, by być eko?
Zawsze wyrzucaj śmieci do kosza i naucz się je segregować. Przenigdy nie wyrzucaj ich pod nogi czy do lasu. Oszczędzaj wodę. Gdy myjesz zęby, zakręcaj kran, a zamiast długiej kąpieli wybierz krótki prysznic. Nie marnuj jedzenia i kupuj z głową. Czy na pewno potrzebujesz takiej ilości jedzenia? W sklepie staraj się wybierać produkty ekologiczne. Oszczędzaj prąd. Wyłączaj światło, gdy wychodzisz z pokoju oraz urządzenia elektryczne, gdy z nich nie korzystasz. Ogranicz zużycie plastiku. Używaj wielorazowych toreb i opakowań. Zastanów się, czy potrzebujesz tak wielu plastikowych zabawek. Szanuj rośliny. Nie niszcz drzew i nie zrywaj roślin pod ochroną. Szanuj zwierzęta. Nie łap ani nie krzywdź dzikich zwierząt. To nasi przyjaciele i wszyscy ludzie powinni żyć z nimi w zgodzie.
Postaramy się wszystko zapamiętać.
Śmieci. Śmieci, czyli odpady, to rzeczy, których chcemy się pozbyć. Najgorsze, co można zrobić, to wyrzucić śmieci do lasu czy na ulicę. Takie odpady zanieczyszczają środowisko i bardzo długo się rozkładają. Zawsze zostawiaj po sobie porządek i bądź przykładem dla innych. Śmieci wyrzucaj do odpowiednich pojemników. A jeśli chcesz mi pomóc ze śmieciami w lasach, bierz udział w akcjach sprzątania śmieci. To bardzo mnie ucieszy. W Polsce odpady musimy segregować, czyli wyrzucać odpowiednie rodzaje śmieci do właściwych pojemników.
Posortowane odpady plastikowe czy szkło możemy wykorzystać ponownie. Są one poddawane recyklingowi, czyli metodzie, która pozwala na ich ponowne wykorzystanie. Dzięki temu możemy ograniczyć ilość odpadów i chronić środowisko. Kaziu, czy wiesz, do czego służą te pojemniki?
Tak, to pojemniki do segregacji śmieci. Pojemnik żółty jest na tworzywa sztuczne i metale. Pojemnik niebieski jest na papier. Pojemnik zielony jest na szkło. Pojemnik brązowy jest na bioodpady. Pojemnik czarny jest na odpady zmieszane.
Brawo!
O rany, jaki to bałagan! Może spróbujemy tu posprzątać? Wiemy już, że nie wolno wkładać wszystkich śmieci do czarnego pojemnika. To bardzo niedobrze dla naszej planety. Wszystkie odpady musimy posortować i włożyć do właściwego pojemnika. Zacznijmy od tych kartonów. Gdzie mam je wrzucić? Tak, zgadza się. Oczywiście, że do pojemnika niebieskiego na papier. Zanim je wrzucimy, powinniśmy je złożyć, aby nie zajmowały dużo miejsca. Tutaj leży słoik. Co z nim zrobimy? Tak, wrzucimy do pojemnika zielonego na szkło. Ale, ale, nie tak szybko. Pamiętacie, gdzie idzie nakrętka? Metalową nakrętkę wkładamy do pojemnika żółtego. Tam wrzucamy plastiki i metale. A to nadgryzione jabłko i obierki po ziemniakach gdzie wrzucimy? Tak, możemy wrzucić je do pojemnika brązowego. Do pojemnika brązowego wkładamy wszystkie bioodpady, które są przerabiane na kompost. To taki naturalny nawóz dla roślin. Popatrzcie, ile tu tych opakowań po kosmetykach. Wszystkie są z plastiku, a więc pojemnik żółty.
Widzicie? Okazało się, że żaden śmieć nie trafił do pojemnika czarnego. Dzięki nam wszystkie z nich zostaną przetworzone i wykorzystane ponownie.
Brawo, dzieci! To najlepszy prezent, jaki mogliście mi zrobić. Jesteście moimi prawdziwymi przyjaciółmi.
O rany, ale super! My też bardzo się cieszymy. Jeśli podobał Ci się nasz film, zostaw nam łapkę w górę. I nie zapomnij o subskrypcji kanału. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Kamlotki.
Kodeks małego ekologa. jeden. Oszczędzaj wodę. Zakręcaj kran, kiedy myjesz zęby. Zamiast kąpieli wybierz krótki prysznic. Woda jest cennym zasobem naturalnym. Jej ilość jest ograniczona. Dwa. Oszczędzaj energię. Światło i sprzęty wyłączaj, gdy ich nie używasz. Większość energii produkowana jest z paliw kopalnych, które emitują dużo szkodliwych gazów cieplarnianych. Oszczędzając energię, zmniejszamy także zużycie zasobów naturalnych. Trzy. Nie śmieć. Przenigdy nie zostawiaj po sobie śmieci. Pamiętaj, papierek zawsze wędruje do kosza na śmieci. A jeśli go nie ma, musimy zabrać śmieci ze sobą. Niszczenie środowiska poprzez porzucanie śmieci jest jednym z największych problemów ekologicznych. Odpady, zwłaszcza plastikowe, zanieczyszczają ziemię, powietrze i wody, co wpływa negatywnie na zdrowie i życie zwierząt i ludzi. Cztery. Zbieraj śmieci. Możesz zrobić dobry uczynek i wyrzucić do kosza znalezione śmieci. Zbieranie śmieci z ulic i lasów to ważna sprawa, ponieważ pomaga utrzymać czystość w środowisku naturalnym i chroni zwierzęta przed połykaniem niebezpiecznych odpadów. Pięć.
Segreguj odpady. Oddzielaj bioodpady oraz papier, plastik i szkło, aby można było je zrecyklingować, czyli przetworzyć na nowe produkty. Recykling pozwala na zmniejszenie ilości odpadów składowanych na wysypiskach. Sześć. Szanuj rośliny. Nie niszcz drzew i nie zrywaj chronionych kwiatów. Pomóż przyrodzie, sadząc kwiaty w ogrodzie i na balkonie. Rośliny są ważnym elementem środowiska. Zapewniają nam tlen do oddychania i są kryjówką oraz pożywieniem zwierząt. Siedem. Szanuj zwierzęta. Naucz się kochać wszystkie zwierzęta, nie tylko te domowe. Musimy chronić dzikie zwierzęta i ich siedliska, aby zachować równowagę w ekosystemie. Nie płosz ani nie łap ich. Osiem. Korzystaj z transportu publicznego lub roweru. Zrezygnuj z jazdy samochodem, gdy jest to możliwe. Dzięki temu w powietrzu będzie mniej spalin, które zanieczyszczają środowisko i szkodzą zdrowiu ludzi oraz zwierząt. Dziewięć. Naprawiaj zepsute sprzęty i zabawki. Dzięki temu zmniejszysz ilość odpadów na wysypisku i nie będziesz musiał kupować nowych rzeczy tak często. Dziesięć. Kupuj produkty ekologiczne. Wybieraj produkty, które są wytwarzane w sposób przyjazny dla środowiska. Jedenaście. Używaj wielorazowych toreb. Na zakupy zabieraj ze sobą torbę wielokrotnego użytku. Plastikowe torby są jednym z największych źródeł zanieczyszczenia środowiska. Zamiast tego używaj torby z materiału, na przykład bawełnianej lub jutowej, która jest wielokrotnego użytku i łatwa do prania. Dwanaście. Nie marnuj żywności i nie kupuj rzeczy, których nie potrzebujesz. Planuj posiłki i kupuj tylko to, co konieczne.
trzynaście. Edukuj innych. Zachęcaj swoich przyjaciół i rodzinę do dbania o środowisko naturalne i przekazuj im swoją wiedzę na temat ekologii. Do zobaczenia w następnym odcinku.